Oto historia o tym, jak postawić do pionu toksyczną osobę. Wracałam sama do domu po późnym spotkaniu, kiedy usłyszałam, jak jakiś mężczyzna prostacko za mną gwizdnął. Hej, ślicznotko, może lubisz ostrą zabawę? Krzyknął. Na szczęście rozmawiałam przez FaceTime z moją najlepszą przyjaciółką, Kingą, więc nie bałam się, dopóki nie zaczął mnie gonić. Kinga, biegnę do całodobowej apteki na ulicy Kwiatowej. Wtedy to usłyszałam. Facet flirtujący z nią po drugiej stronie. Czyli mówisz, że nigdy nie byłaś w Letniej Przystani? Nigdy, zachichotała Kinga. Ale zawsze chciałam tam pójść. Mężczyzna za mną był teraz może sześć metrów dalej. Praktycznie czułam jego zapach. Kinga, syknęłam, zrywając się do biegu. Zadzwoń pod sto dwanaście. Chwileczkę, powiedziała do mnie. Potem odwróciła się z powrotem do niego. Przepraszam, moja przyjaciółka panikuje z powodu jakiegoś faceta. Przebiegłam przez zaułek. Głupi ruch, ale apteka była tuż za rogiem, po drugiej stronie ulicy. Mężczyzna podążył za mną. Jego oddech stawał się coraz cięższy. Wróć tu. Chcę tylko porozmawiać. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że ledwo mogłam utrzymać telefon. Światła apteki były zapalone, ale drzwi były zamknięte. Żołądek podszedł mi do gardła. Kinga, apteka jest zamknięta. Musisz teraz do kogoś zadzwonić. Wow, co roku jeździsz do Chorwacji, mówiła. To musi być niesamowite. Próbowałam sama zadzwonić pod sto dwanaście, biegnąc, ale palce trzęsły mi się za mocno. W końcu połączenie przeszło, ale od razu trafiłam na oczekiwanie. Państwa czas oczekiwania to około dwanaście minut. dwanaście minut. Mogłam nie mieć dwunastu sekund. Kinga? Krzyknęłam do telefonu. On ma nóż. Nie powinieneś pomóc swojej przyjaciółce? Powiedział facet po stronie Kingi. Brzmi, jakby miała kłopoty. O mój Boże, masz rację, powiedziała nagle ożywiona Kinga. Tak mi przykro. To takie miłe z twojej strony, że to zauważ. Yłeś. Pozwól mi tylko. Usłyszałam szamotanie. Halo, sto dwanaście. Moją przyjaciółkę goni mężczyzna z nożem na ulicy Kwiatowej, niedaleko apteki pod Orłem. Mężczyzna był trzy metry dalej. Chwyciłam pokrywę od kosza na śmieci, jedyną rzecz, jaką mogłam znaleźć. Rzucił się na mnie. Zamachnęłam się pokrywą i trafiłam go w szczękę, co sprawiło, że zachwiał się do tyłu. Nogi piekły mnie z wysiłku, ale biegłam dalej. Gdzieś, gdzie może ktoś, ktokolwiek będzie przejeżdżał o czwartej nad ranem. Wysyłają kogoś, powiedziała radośnie Kinga. Potem do faceta. Byłeś taki miły, że mi przypomniałeś. Czasami się rozpraszam. Gdzie oni są? Wydyszałam, oglądając się za siebie. Mężczyzna wstał i znów szedł za mną, ale teraz kulał. Jak długo? Chcę wiedzieć, jak długo. Powtórzyła Kinga, jakby zamawiała kawę. Aha, powiedzieli, że około osiem minut. W centrum jest duży pożar. Wtedy mężczyzna złapał mnie za włosy od tyłu, szarpiąc mnie do tyłu. Telefon wyleciał mi z ręki, ślizgając się po chodniku. Słyszałam głos Kingi. A więc, Bartek, zabrałbyś kogoś ze sobą? Ugryzłam rękę mężczyzny na tyle mocno, by poczuć smak krwi. Przeklął i puścił. Rzuciłam się po telefon, zdzierając kolana na betonie. Na ekranie widziałam Kingę siedzącą w jakimś barze, pochyloną w stronę tego faceta, kręcącą włosy wokół palca. Powiedz im, że jestem na rogu Kwiatowej i Dębowej, krzyknęłam. Mężczyzna złapał mnie za kostkę. Słyszałeś to? Zapytał facet w barze. Och, z nią wszystko będzie dobrze. Kinga machnęła ręką lekceważąco. Ona bywa niespokojna. Opowiedz mi więcej o swoim jachcie. Udało mi się wczołgać do całodobowej pralni. Mężczyzna był tuż obok, napierając na zamknięte drzwi. Proszę, błagałam kobietę w środku. Proszę zadzwonić po kogoś. Kogokolwiek. Zaczęła nerwowo szukać telefonu, mówiąc coś szybko po hiszpańsku. Mężczyzna przestał napierać i zaczął obchodzić budynek w poszukiwaniu innego wejścia. Ścia. Będą za dwie minuty, powiedziała nagle Kinga. Policja znaczy. O, wow, czy to Omega? Dwie minuty. Tylne drzwi już trzeszczały. To I W C Schaffhausen, powiedział facet. Masz dobry gust. Drzwi ustąpiły. Mężczyzna wszedł do środka. Jego twarz była teraz zupełnie spokojna, niemal pogodna. Wycofałam się po pralki, chwytając butelkę wybielacza, którą ktoś zostawił. Nie powinnaś była uciekać tak daleko, powiedział z uśmiechem. Wtedy oboje to usłyszeliśmy. Syreny. Kinga wciąż była na głośniku. Wow, I W C, to nawet lepsze niż Omega, prawda? Mężczyzna rzucił się na mnie. Chlusnęłam mu wybielaczem w twarz i uciekłam, wypadając z pralni w chwili, gdy dwa radiowozy podjechały z piskiem opon. Policjanci obezwładnili go, gdy wybiegł za mną, a jego oczy Od chemikaliów. Następnego ranka poszłam do mieszkania Kingi. Otworzyła drzwi w bluzie z kapturem z napisem Uniwersytet Warszawski, należącej do tego faceta, wyglądając na zdezorientowaną, dlaczego przyszłam tak wcześnie. Prawie zginęłam zeszłej nocy. Przewróciła oczami. Jesteś dramatyczna. Policja przyjechała, prawda? Wtedy coś we mnie pękło. Chcesz znać prawdę? Zapytałam. Mężczyźni nie zwracają na ciebie uwagi, bo jesteś wyjątkowa. Zwracają na ciebie uwagę, bo łatwo tobą manipulować, bo dosłownie pozwoliłabyś swojej najlepszej przyjaciółce umrzeć za odrobinę ich uwagi. A kiedy zdadzą sobie sprawę, że nie masz w sobie nic poza desperacją i pustką, odchodzą. Jeszcze tego nie rozumiałam, ale moje słowa zraniły Kingę i chciała ich użyć, by zniszczyć wszystko, co miałam. Jej oczy stały się zimne i twarde jak szkło i przez sekundę stałam tam, patrząc, jak jej twarz zmienia się z zranionej w coś innego, coś gorszego. Cofnęła się i chwyciła drzwi obiema rękami i trzasnęła nimi tak mocno, że ściany zadrżały, a ramka ze zdjęciem spadła ze ściany korytarza za mną. Słyszałam, jak w środku rzuca przedmiotami, coś szklanego się tłukło, a potem więcej hałasu. Nogi miałam dziole. Akzwaty, gdy szłam korytarzem do windy. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że dwa razy minęłam przycisk, zanim go nacisnęłam. Winda jechała wieczność, a gdy w końcu przyjechała, oparłam się o ścianę w środku. Całe moje ciało drżało po wszystkim, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dwunastu godzin. Na zewnątrz, na parkingu, mój samochód stał trzy rzędy dalej i podeszłam do niego powoli. Każdy krok wydawał się ciężki. Wsiadłam, zamknęłam drzwi i po prostu siedziałam, ściskając kierownicę, aż kłykcie mi zbielały. Minęło dziesięć minut, zanim poczułam się na tyle stabilnie, by włożyć kluczyk i ruszyć. Ulice w niedzielny poranek były w większości puste, a ja jechałam do domu na autopilocie, tą samą trasą co zawsze. Pod moim blokiem zaparkowałam krzywo i nie przejmowałam się poprawianiem. W mieszkaniu poszłam prosto na kanapę i opadłam na nią, wciąż w kurtce i butach. Wszystko z zeszłej nocy uderzyło we mnie falami. Mężczyzna mnie goniący, jego ręka chwytająca moje włosy, smak krwi, gdy go ugryzłam, rzucenie wybielaczem w jego twarz i przez to wszystko Kinga po prostu rozmawiająca o zegarku tego faceta. Żołądek mnie rozbolał na myśl o tym, jak flirtowała, podczas gdy ja krzyczałam o pomoc. Słowa, które jej powiedziałam, również odbijały się w mojej głowie. Złośliwe słowa, ale prawdziwe. Moje ciało było ciężkie i wyczerpane, ale umysł wciąż pędził. Zmusiłam się, by wstać i pójść do kuchni, gdzie znalazłam jakieś krakersy i zmusiłam się do zjedzenia trzech, chociaż żołądek mi się przewracał na myśl o jedzeniu. Potem chwyciłam klucze i wyszłam, bo musiałam złożyć zeznania na policji, póki wszystko było jeszcze świeże w pamięci. Komisariat policji był dwadzieścia minut drogi stamtąd i przez całą drogę ręce trzęsły mi się na kierownicy. Wewnątrz światła były mielonymi, jasnymi, białymi, które ranią oczy, sprawiają, wszystko wygląda surowo. Funkcjonariusz przy biurku dał mi formularze do wypełnienia i wskazał na plastikowe krzesła. Ręka bolała mnie od spisywania każdego szczegółu tego, co się stało, gdzie biegłam, jak wyglądał mężczyzna, jak był wysoki, co mówił, wszystkiego, co pamiętałam. Po czterdziestu minutach pisania podeszła do mnie kobieta w ciemnym garniturze i przedstawiła się. Jestem detektyw Kowalska, powiedziała, ściskając moją dłoń stanowczo. Będę prowadzić pani sprawę. Zaprowadziła mnie do małego pokoju ze stołem i dwoma krzesłami i usiadła naprzeciwko mnie z notatnikiem. Takie sprawy mogą trwać, powiedziała, patrząc na mnie życzliwymi, ale poważnymi oczami. Jeśli go złapiemy, może wyjść za kaucją. Zadała mi więcej pytań, przechodząc przez wszystko jeszcze raz, a ja opowiedziałam jej o pralni i kobiecie, która tam była i zadzwoniła po kogoś, o rzuceniu wybielaczem, o Kindze, która była na FaceTime przez cały czas. Kiedy w końcu wyszłam z komisariatu, było już popołudnie i pojechałam do domu, czując się wyczerpana. W moim mieszkaniu wzięłam telefon i laptop i zaczęłam robić zrzuty ekranu wszystkiego. Rejestr połączeń FaceTime pokazywał czterdzieści siedem minut, począwszy od trzeciej pięćdziesiąt dwie nad ranem. Przewinęłam Instagram Kingi i znalazłam jej posty zeszłej nocy z baru. Jeden o czwartej jedenaście, pokazujący ją i tego faceta. Drugi o czwartej dwadzieścia trzy z ich drinkami. Moje palce poruszały się bez namysłu, zapisując wszystko, organizując to w folderze na pulpicie. Zrzuty ekranu były jak dowód, że nie zwariowałam, że to naprawdę wydarzyło się tak, jak pamiętałam. Później, gdy słońce zachodziło, wzięłam telefon, aby napisać do Kingi, wpisując wiadomość o potrzebie przestrzeni i granic po tym, co się stało. Wcisnęłam wyślij i patrzyłam, jak pojawia się powiadomienie o dostarczeniu, ale nie pojawiło się potwierdzenie odczytu. Pięć minut później jednak opublikowała na Instagramie relację, jak pije kawę z jakąś dziewczyną, której nie znałam. Obie śmiały się z C. Zegoś na jej telefonie. Na pewno widziała moją wiadomość. Tamtej nocy w ogóle nie mogłam spać. Każdy najmniejszy dźwięk sprawiał, że podskakiwałam. Drzwi samochodu na zewnątrz, kroki na korytarzu, kostkarka do lodu w mojej lodówce. Ciągle sprawdzałam zamki w drzwiach, patrzyłam przez wizjer, upewniałam się, że okna są zamknięte. Serce waliło mi za każdym razem, gdy cokolwiek usłyszałam. Kiedy w końcu wzeszło słońce, wciąż nie spałam, siedząc na kanapie z nożem kuchennym na stoliku do kawy przede mną. Czułam się głupio, ale też odczuwałam ulgę, że noc się skończyła. W poniedziałek rano musiałam iść do pracy i czułam się zupełnie nierealnie, jakbym była w dwóch różnych światach jednocześnie. Siedziałam przy biurku, próbując skupić się na e-mailach, ale moje myśli ciągle wracały do sobotniej nocy. Pan Marek, mój przełożony, zatrzymał się przy moim boksie około dziesiątej. Wszystko w porządku? Zapytał i widziałam, że zauważył, że coś jest nie tak. Miałam ciężki weekend, powiedziałam, nie chcąc wchodzić w szczegóły pracy. Skinął głową i nie naciskał, ale czułam, jak obserwuje mnie przez resztę poranka. W porze lunchu siedziałam w pokoju socjalnym, przeglądając telefon. I oto było Kinga publikująca zdjęcia z brunchu z trzema innymi dziewczynami, wszystkie z mimozami, a ona wciąż miała na sobie tę głupią bluzę z Uniwersytetu Warszawskiego od tego faceta z baru. Zdjęcia były pełne uśmiechów i słońca, jakby nic się nie stało. Poczułam ucisk w piersi z gniewu, widząc, jak zachowuje się normalnie, podczas gdy ja nie mogłam nawet spać. We wtorek po południu zadzwonił mój telefon, gdy próbowałam pracować. Na ekranie pojawiło się nazwisko detektyw Kowalskiej. Powiedziała mi, że zbierają nagrania ze wszystkich sklepów w pobliżu pralni i zapytała, czy mogłabym przyjść obejrzeć zdjęcia, jeśli znajdą kogoś pasującego do mojego opisu. Ręce spociły mi się na samą myśl o ponownym zobaczeniu jego twarzy. Ale powiedziałam tak, bo co innego mogłam zrobić. Tej nocy ledwo dotarłam do łóżka, zanim zaczął się koszmar. Bieganie pustymi ulicami, nikt nie odpowiadał, gdy krzyczałam o pomoc. Mężczyzna zawsze tuż za mną, bez względu na to, jak szybko biegłam. Obudziłam się o trzeciej nad ranem, z pościelą przesiąkniętą potem i sercem walącym tak mocno, że aż bolało. W środę rano siedziałam przy komputerze, szukając terapeutów na stronie mojego ubezpieczyciela, przeglądając nazwiska i zdjęcia, aż znalazłam jedną o imieniu Anna, która miała dobre opinie w sprawach traumy. Recepcjonistka, która odebrała, brzmiała bardzo miło, a kiedy wypowiedziała słowa terapia traumy, mój głos się załamał i łzy zaczęły płynąć mi po twarzy, chociaż próbowałam je powstrzymać. Umówiła mnie na czwartek po południu i odłożyłam słuchawkę, czując się dziwnie z powodu płaczu przed obcą osobą przez telefon. Później tego dnia sprawdziłam Instagram podczas przerwy w łazience i zobaczyłam, że Kinga opublikowała jedną z tych historii z cytatem z fantazyjnym napisem, który brzmiał: kiedy ludzie pokazują ci, kim naprawdę są, uwierz im. A pod spodem mniejszym drukiem: niektórzy ludzie sami tworzą swoje burze. Trzy różne wspólne znajome napisały do mnie w ciągu godziny, pytając, czy się kłócimy i co się między nami dzieje. Nie odpowiedziałam żadnej z nich, bo co miałam powiedzieć. W czwartek rano, gdy robiłam kawę, mój telefon zabrzęczał powiadomieniem o wiadomości prywatnej od Bartka, faceta z baru z zegarkiem. Napisał: hej, bez urazy za tamtą noc. Twoja przyjaciółka wydaje się miła. Mam nadzieję, że wszystko u ciebie w porządku. Z uśmiechniętą buźką na końcu. Jakby cała sytuacja była drobnym nieporozumieniem. Czytanie tego sprawiło, że moja skóra stała się napięta i dziwna, jakby pełzały po mnie robaki. Detektyw Kowalska zadzwoniła ponownie tego popołudnia, aby umówić mnie na okazanie zdjęć w przyszły wtorek i wyjaśniła, że nawet jeśli kogoś wskaże, może to nie wystarczyć bez dodatkowych dowodów, ponieważ zeznania naocznych świadków nie zawsze są wiarygodne w sądzie. Sposób, w jaki to powiedziała, sprawił, że wszystko wydało się bezcelowe, jakbym nawet nie musiała próbować, skoro i tak nic z tego nie będzie. Czwartkowa wizyta u terapeuty nadeszła szybciej niż się spodziewałam, a siedzenie w gabinecie pani Anny było trudniejsze niż myślałam. Kazała mi opowiedzieć wszystko, co się stało, a potem nauczyła mnie tej techniki oddychania, gdzie liczysz do czterech wdychając, zatrzymujesz oddech i liczysz do czterech wydychając. Po raz pierwszy od soboty poczułam, że może nie zwariuję do reszty, chociaż ręce wciąż mi się trzęsły, gdy wychodziłam z jej gabinetu. Piątek rano, gdy się ubierałam, zadzwonił nieznany numer. Kiedy odebrałam, okazało się, że to urzędniczka sądowa, informująca mnie o dacie rozprawy jeśli złapią faceta, i wspominając bardzo swobodnie, że prawdopodobnie wyjdzie za kaucją w ciągu dnia lub dwóch. Myśl o nim chodzącym na wolności sprawiła, że chciałam spakować wszystko i przenieść się do innego mieszkania, a może do innego miasta. Tego popołudnia około trzeciej próbowałam skupić się na arkuszu kalkulacyjnym, gdy pojawił się e-mail z działu kadr z tematem dotyczącym niedawnej skargi. Żołądek podszedł mi do gardła, zanim go otworzyłam, bo wiedziałam, co w nim będzie. Ktoś złożył anonimową skargę, twierdząc, że rozpowszechniam fałszywe historie o traumatycznym wydarzeniu, aby zdobyć współczucie i tworzę wrogie środowisko pracy swoim zachowaniem. Sformułowanie brzmiało dokładnie tak, jakby to pisała Kinga. Wszystko było formalne i fałszywie zatroskane, z wystarczającą ilością szczegółów, aby brzmiało wiarygodnie, ale nie na tyle, by cokolwiek udowodnić. Przeczytałam to trzy razy, zanim zamknęłam laptopa i położyłam głowę na biurku. Mój telefon zadzwonił ponownie i prawie nie odebrałam, ale to był numer, który rozpoznałam z sobotniej nocy. Kobieta z pralni, pani Ewa, dzwoniła, aby powiedzieć, że dostała mój numer z raportu policyjnego i chciała pomóc, jak tylko mogła. Jej angielski nie był doskonały i ciągle przechodziła między angielskim a hiszpańskim, ale sposób, w jaki powtarzała, że wszystko widziała i chce pomóc, sprawił, że znów napłynęły mi łzy do oczu. Zgodziła się porozmawiać z policją jako świadek i dała mi swój adres, na wypadek, gdybym potrzebowała czegoś jeszcze od niej. Podziękowałam jej chyba z dziesięć razy, zanim się rozłączyłam i zapisałam jej numer z serduszkiem obok imienia. Tego wieczoru około siódmej zadzwonił dzwonek do moich drzwi i przez wizjer zobaczyłam stojącą tam Kingę, trzymającą telefon na wysokości klatki piersiowej. Ekran był wyraźnie włączony i nagrywał. Zapukała ponownie i zawołała, że chce tylko porozmawiać i wyjaśnić sprawę. Chwyciłam własny telefon i zaczęłam nagrywać, zanim otworzyłam drzwi, ale zostawiłam łańcuch. Natychmiast zaczęła mówić o tym, jak się o mnie martwiła i jak wydawało mi się, że mam jakieś załamanie. Jej głos był fałszywy, słodki i na tyle głośny, że było oczywiste, że grała pod nagranie. Powiedziałam jej, żeby wyszła i że nie chcę z nią żadnego kontaktu. Ciągle próbowała skłonić mnie do powiedzenia czegoś o napaści lub o tym, co jej powiedziałam tamtego ranka. Po prostu powtarzałam, że ma natychmiast opuścić moją posiadłość albo zadzwonię na policję. W końcu wyszła po około pięciu minutach próbowania różnych sposobów, by mnie sprowokować. Jak tylko zniknęła, usiadłam przy laptopie i opisałam wszystko, co właśnie się wydarzyło. Dołączyłam znaczniki czasowe z mojego nagrania i opisałam, jak ustawiła telefon, aby nagrać naszą interakcję. Załączyłam plik wideo do e-maili zarówno do detektyw Kowalskiej, jak i do działu kadr pracy. Spisanie tego wszystkiego i zorganizowanie dowodów sprawiło, że poczułam się mniej bezradna wobec jakiejkolwiek gry, którą grała Kinga. Weekend minął powoli, ja podskakiwałam na każdy hałas i ciągle sprawdzałam zamki. Poniedziałek nadszedł zbyt szybko i musiałam stawić czoła spotkaniu w dziale kadr, które zaplanowali w sprawie anonimowej skargi. Pan Marek był tam jako mój świadek, co trochę pomogło, chociaż wyglądał na bardzo skrępowanego przez cały czas. Kobieta z kadr czytała ze swoich notatek o tym, jak ktoś zgłosił, że rozpowszechniam fałszywe historie o traumatycznym wydarzeniu, aby zdobyć współczucie od współpracowników. Powiedziała, że muszą badać wszystkie skargi, ale mam prawo przedstawić swoją wersję historii. Wyjęłam folder, który przygotowałam i zaczęłam wykładać dokumenty na stół konferencyjny. Najpierw zapis rozmowy z numerem sto dwanaście, pokazujący, że byłam na oczekiwaniu przez dwanaście minut. Potem zrzuty ekranu postu Kingi w mediach społecznościowych z tamtej nocy, pokazujące ją w barze podczas mojego ataku. Następnie dane kontaktowe pani Ewy wraz z jej oświadczeniem, że była świadkiem wszystkiego w pralni. Numer sprawy policyjnej i wizytówka detektyw Kowalskiej uzupełniły stos. Każdy kawałek papieru wydawał się jak zakładanie zbroi przeciwko kłamstwom, które były o mnie rozpowszechniane. Kobieta z kadr zrobiła zdjęcia wszystkiego i powiedziała, że będą potrzebować czasu na przejrzenie, ale mogę wrócić do pracy, podczas gdy oni będą prowadzić dochodzenie. Tego popołudnia zadzwoniła detektyw Kowalska i powiedziała, że chce się spotkać, aby omówić planowanie bezpieczeństwa. Na komisariacie wręczyła mi listę kontrolną, która sprawiła, że wszystko stało się bardziej realne i łatwiejsze do opanowania. Powiedziała mi, żebym zmieniała trasy do i z pracy oraz dzieliła się swoją lokalizacją z kimś zaufanym przez cały czas. Sugestia rozważenia zakazu zbliżania się ciążyła mi na żołądku. Zdecydowanie odradziła mi również korzystanie z mediów społecznościowych, dopóki dochodzenie trwa. Mimo to, tego wieczoru przeglądałam Instagram, gdy zobaczyłam post Bartka o magnesach na dramy, które psują dobrą zabawę. Nasi wspólni znajomi dołączyli z emotikonami śmiechu i komentarzami o poszukiwaczach uwagi. Mój palec zawisł nad przyciskiem komentarza, ale przypomniałam sobie radę pani detektyw i zamknęłam aplikację. Następnego ranka zadzwoniła pani Ewa, mówiąc, że przemyślała sprawę i chce złożyć pisemne oświadczenie na poparcie mojej sprawy. Zapytała, czy policja mogłaby zapewnić tłumacza na jej formalne przesłuchanie, ponieważ martwiła się, że jej angielski może nie być wystarczająco jasny w kwestiach prawa. Jej determinacja, by pomóc pomimo bariery językowej, sprawiła, że łzy napłynęły mi do oczu z wdzięczności. Dałam jej bezpośredni numer detektyw Kowalskiej. Podziękowałam jej ponownie za chęć zaangażowania się. Środowa wizyta u pani Anny pomogła mi zrozumieć część tego, co działo się w mojej głowie. Wyjaśniła, jak gaslighting Kingi wywoływał moje stare wzorce poczucia winy z powodu bycia zbyt dramatyczną lub potrzebującą zbyt wiele. Ćwiczyłyśmy tę technikę uziemiania, w której wymieniasz pięć rzeczy, które możesz zobaczyć, cztery, które możesz dotknąć i trzy, które możesz usłyszeć. Pomogło to, gdy lęk zaczynał narastać na temat tego, czy ludzie mi uwierzą, czy przesadzam. Wskazała również, jak Kinga przez lata uczyła mnie wątpić we własne reakcje. Do czwartku zauważyłam coś, co zabolało bardziej niż się spodziewałam. Czat grupowy na urodzinową kolację Michała w przyszłym tygodniu ucichł, ale potem zobaczyłam na relacji Kingi, że wciąż to planują. Zostałam cicho usunięta z rozmowy, podczas gdy ona organizowała całość. Izolacja społeczna bolała, ale sprawiła też, że stałam się bardziej zdeterminowana, by chronić się przed jej manipulacją. Tego wieczoru ustawiłam telefon na statywie w salonie i zaczęłam nagrywać szczegółową oś czasu wideo dla działu kadr. Przeszłam przez każdą jedną rzecz, która wydarzyła się tamtej nocy, zaczynając od wyjścia z biura o trzeciej czterdzieści siedem nad ranem. Mówienie prawdy na głos do kamery było jak odzyskiwanie części władzy, nawet jeśli nikt oprócz kadr i może prawników tego nie zobaczy. Zapisałam wideo w trzech różnych miejscach i wysłałam kopię do siebie e-mailem na wszelki wypadek. We wtorek wieczorem myłam naczynia, gdy usłyszałam, jak klamka moich drzwi gwałtownie się trzęsie. Całe moje ciało zamarło, a ja chwyciłam największy nóż z szuflady. Trzęsienie stało się głośniejsze, a ktoś mamrotał coś za drzwiami. Podkradłam się bliżej z nożem w górze i spojrzałam przez wizjer. To był tylko mój sąsiad z czwartego piętra, chwiejący się pijany pod złymi drzwiami. W końcu odszedł chwiejnym krokiem do swoich właściwych drzwi, ale moje serce waliło jeszcze przez godzinę. Poszłam do sklepu z narzędziami z samego rana w środę i kupiłam dodatkowy zamek i jeden z tych gumowych klinów pod drzwi. Facet przy ladzie pokazał mi, jak wszystko zainstalować i spędziłam popołudnie wiercąc dziury i przykręcając nowy zamek. Detektyw Kowalska zadzwoniła, gdy sprzątałam trociny. Powiedziała, że napastnik wpłacił kaucję po aresztowaniu za podobny incydent dwa tygodnie temu. Żołądek mi opadł na wieść, że jest gdzieś na wolności. Zdecydowanie zaleciła złożenie wniosku o tymczasowy zakaz zbliżania się natychmiast i podała mi adres sądu. W czwartek rano pojechałam do sądu z całą moją dokumentacją w teczce. Formularze były przytłaczające, z pytaniami o adresy, zatrudnienie i szczegóły incydentu. Urzędniczka zauważyła, że płaczę nad papierami i podeszła pomóc. Przeprowadziła mnie przez każdą sekcję i wyjaśniła, co sędzia będzie musiał zobaczyć. Spędziłyśmy godzinę, wypełniając wszystko poprawnie. Tego popołudnia mój telefon zabrzęczał wiadomością od naszej wspólnej znajomej, Julii. Przesłała zrzut ekranu wiadomości od Kingi, proszącej ją o przekazanie czegoś. Wiadomość brzmiała: słyszałam o twoim małym wniosku o ochronę. Zdesperowana, co? Julia dodała, że Kinga zablokowała ją zaraz po tym, jak odmówiła wysłania mojej odpowiedzi. W piątek rano pan Marek wziął mnie na bok w pracy, wyglądając na zakłopotanego. Ostrzegł mnie prywatnie, że dział kadr może wysłać mnie na przymusowy urlop podczas dochodzenia. Myśl o utracie pensji na dodatek do wszystkiego sprawiła, że zakręciło mi się w głowie. Powiedział, że to nie jest pewne, ale powinnam prekę.
Przygotować się na taką możliwość. Spędziłam przerwę na lunch, obliczając, jak długo wystarczą mi oszczędności bez dochodu. Poniedziałek rano weszłam do działu kadr z moim kompletnym pakietem dowodów, zorganizowanym w oznaczonych sekcjach. Pani Anna ćwiczyła ze mną przez cały weekend, jak zachować spokój i walczyć o swoje. Moje ręce pozostały stabilne, gdy wręczałam grubą teczkę. Poprosiłam o konkretny termin ich procesu przeglądu, a menedżerka kadr to zapisała. Powiedziała, że będą potrzebować co najmniej dwóch tygodni, aby wszystko dokładnie zbadać. Rozprawa w sprawie zakazu zbliżania się była zaplanowana na środę, ale nic nie poszło dobrze. Pani Ewa stawiła się gotowa do zeznań, ale jej tłumacz nigdy się nie pojawił z powodu jakiegoś błędu w harmonogramie. Sędzia ledwo rozumiał jej łamany angielski, gdy próbowała wyjaśnić, co widziała. Przyznał tylko tymczasowy dwutygodniowy zakaz i powiedział, że będziemy potrzebować kolejnej rozprawy z odpowiednim tłumaczeniem. Chciałam krzyczeć z niesprawiedliwości, ale milczałam. W sobotę rano otworzyłam Instagram i zobaczyłam posty z tego, co Kinga nazwała swoim leczniczym brunchem, w którym uczestniczyli wszyscy nasi przyjaciele. Na każdym zdjęciu ktoś nowy siedział na moim stałym miejscu obok niej. Obejmowała ramieniem różne osoby na każdym zdjęciu, w miejscu, gdzie ja kiedyś byłam. Smutek uderzył mnie mocniej, niż się spodziewałam, widząc naszą przyjaźń tak kompletnie wymazaną. W niedzielę po południu ja i pani Anna siedziałyśmy w jej gabinecie, planując strategiczne spotkanie z Kingą. Zdecydowałyśmy się na publiczną kawiarnię, gdzie mogłabym nagrywać wszystko dla mojej ochrony. Pani Anna kazała mi ćwiczyć pozostawanie rzeczową i spokojną, bez względu na to, co powie Kinga. Przećwiczyłyśmy różne scenariusze, aż mogłam odpowiadać bez emocji. W poniedziałek o trzeciej przybyłam do ruchliwej kawiarni dziesięć minut wcześniej i ustawiłam telefon do nagrywania. Kinga weszła w designerskich okularach przeciwsłonecznych, chociaż byłyśmy w środku. Usiadła i natychmiast zaczęła głośno mówić o moim rzekomym kryzysie zdrowia psychicznego. Inni klienci odwracali się, gapiąc się, gdy wzdychała dramatycznie, mówiąc o próbach pomocy mi w moich urojeniach. Trzymałam się prostych faktów o napaści i tym, co wydarzyło się tamtej nocy. Ciągle przerywała, aby opowiedzieć wszystkim w pobliżu, jak bardzo martwiła się o moją paranoję. Kiedy wspomniałam o rozmowie FaceTime, roześmiała się i powiedziała, że sobie to wymyślam. Twierdziła, że natychmiast zadzwoniła pod sto dwanaście, a ja byłam po prostu zbyt straumatyzowana, by to poprawnie pamiętać. Całe przedstawienie trwało dwadzieścia minut, zanim wyszła w pośpiechu, udając troskę. W ciągu godziny opublikowała w mediach społecznościowych post o wspieraniu przyjaciół w zmaganiach ze zdrowiem psychicznym. Bartek skomentował z emotikonami modlitwy, a inni dołączyli, pisząc, jaka jest troskliwa. Manipulacja była tak oczywista, że prawie mnie to rozśmieszyło, ale wiedziałam, że ludzie to kupują. Detektyw Kowalska zadzwoniła we wtorek rano, gdy sprawdzałam e-maile, a jej głos brzmiał inaczej, prawie podekscytowany. Powiedziała mi, że kamery uliczne w pobliżu pralni nagrały wszystko na wideo, całą pogoń i jego wejście za mną do budynku. Nagranie było wystarczająco wyraźne, aby połączyć je z innymi sprawami, nad którymi pracowali. Pojechałam na komisariat tego popołudnia na okazanie zdjęć, a moje ręce tym razem były spokojne. Sześć zdjęć leżało na stole, a ja natychmiast wskazałam na numer cztery. To był on. Te same martwe oczy z pralni. Detektyw Kowalska skinęła głową i coś zapisała, ale ostrzegła mnie, że pojedyncze identyfikacje świadków są często podważane w sądzie. Środa przyniosła decyzję działu kadr i wezwali mnie do sali konferencyjnej z trzema menedżerami. Orzekli, że skarga Kingi jest bezpodstawna, ale zaoferowali mi pracę zdalną na część etatu i doradztwo pracownicze jako kompromis. Część etatu oznaczała połowę mojego dochodu, ale zgodziłam się, ponieważ utrata ubezpieczenia zdrowotnego zniszczyłaby mnie finansowo. Podpisałam dokumenty i wyszłam, czując jednocześnie ulgę i oszustwo. W czwartek rano pan Marek przesłał mi e-mail od Kingi z załączonym plikiem audio z naszego spotkania w kawiarni. Zmontowała go tak, żebym brzmiała na niezrównoważoną, ale zapomniała, że metadane pokazywały oczywiste manipulacje ze znacznikami czasu i cięciami. Pan Marek już wysłał to do działu kadr jako dowód nękania z jej strony. Wydrukowałam wszystko i dodałam do mojej rosnącej teczki z dokumentacją. Detektyw Kowalska zadzwoniła ponownie w piątek z lepszymi wiadomościami. Dopasowali nagranie z pralni do dwóch innych raportów o napaści z zeszłego roku. Ten sam facet, ten sam schemat. Prokurator zatwierdził nowe zarzuty i tym razem sędzia odmówił kaucji. Wiedza, że jest zamknięty, pozwoliła mi przespać całą noc po raz pierwszy od tygodni. Zauważyłam w sobotę, Że Bartek ucichł w mediach społecznościowych, wszystkie jego modlitewne komentarze na postach Kingi zostały usunięte i nie lajkował już jej relacji. Nawet ktoś tak płytki jak on mógł zauważyć, że coś jest nie tak z jej wersją wydarzeń. Rozprawa w sprawie zakazu zbliżania się została przełożona na poniedziałek i tym razem tłumacz pani Ewy faktycznie się pojawił. Usiadła na krześle dla świadków i opisała wszystko jasno. Mężczyznę mnie goniącego. Wybielacz, który rzuciłam w samoobronie, jak bardzo przestraszona wyglądałam, gdy wybiegłam. Jej spokojna obecność i opanowane zeznania sprawiły, że poczułam się mniej samotna w tej sali sądowej. Sędzia wysłuchał wszystkiego i dokładnie przejrzał raporty policyjne. Przyznał pełny zakaz zbliżania się na dwa lata z surowymi warunkami braku kontaktu. Trzymanie tego dokumentu prawnego w rękach było jak zbroja, którą w końcu mogłam nosić. Wyszłam z sądu i poszłam prosto do sklepu sportowego. Kupiłam osobisty alarm, który przypina się do breloczka, wykupiłam miesięczny budżet na przejazdy współdzielone, żebym nigdy nie musiała chodzić sama w nocy i zapisałam się na kurs samoobrony, który zaczynał się w następnym tygodniu. Każdy zakup był jak odzyskiwanie kawałka kontroli, którą atak mi ukradł. Instruktorka samoobrony była drobną kobietą, która podczas demonstracji rzuciła mężczyzną dwa razy większym od siebie przez matę. Uczyła nas, że walka nie polega na sile, ale na wiedzy, gdzie uderzyć i kiedy uciekać. Ćwiczyłyśmy uwalnianie się z chwytów i tworzenie dystansu do ucieczki. Moje ciało pamiętało terror tamtej nocy, ale teraz uczyłam się kierować go w działanie zamiast w zamrożenie. Budżet na przejazdy oznaczał jedzenie zupek chińskich na lunch przez większość dni, ale nigdy więcej nie martwienie się o bezpieczny powrót do domu było warte każdego grosza. Ustawiłam automatyczne przejazdy na każdą porę, gdybym miała być na zewnątrz po zmroku. Kierowcy pewnie myśleli, że jestem paranoiczką, biorąc przejazdy na odległość trzech przecznic, ale nie przejmowałam się już ich opiniami. Praca zdalna wyglądała inaczej. Tęskniłam za energią biura, ale brak konieczności widywania pewnych osób, które wybrały stronę Kingi, był ulgą. Pan Marek dzwonił co tydzień i upewniał się, że mam wszystko, czego potrzebuję do pracy z domu. Doradca pracowniczy również okazał się pomocny, dając mi strategię radzenia sobie ze stresem w miejscu pracy, które nie miały nic wspólnego z Kingą. Z panią Anną pracowałyśmy nad granicami podczas naszych sesji. Nie tylko z Kingą, ale ze wszystkimi, którzy umożliwiali jej zachowanie. Zidentyfikowałyśmy wzorce, w których ignorowałam czerwone flagi, bo chciałam utrzymać pokój. Pomogła mi zobaczyć, że prawdziwi przyjaciele nie zmuszają cię do wyboru między ich uwagą a twoim bezpieczeństwem. Zakaz zbliżania się oznaczał, że Kinga nie mogła się ze mną bezpośrednio kontaktować, ale próbowała używać wspólnych znajomych jako posłańców. Musiałam zablokować trzy osoby, które ciągle próbowały przekazywać jej wiadomości o pojednaniu i zrozumieniu. Każdy blok był jak odcinanie martwego ciężaru, który nosiłam zbyt długo. Detektyw Kowalska informowała mnie na bieżąco o postępach w sprawie karnej. Z wieloma ofiarami i dowodami wideo prokurator był pewien wyroku. Proces miał się odbyć dopiero za kilka miesięcy, ale świadomość, że sprawa idzie do przodu, pomogła mi skupić się na odbudowie, a nie tylko na przetrwaniu. Moje mieszkanie stało się moim sanktuarium z nowymi zamkami, kamerą przy drzwiach i sąsiadami, którzy faktycznie na siebie uważali. Zarządca budynku, starszy pan o imieniu Henryk, zaczął sprawdzać, co u mnie po usłyszeniu o ataku. Pukał dwa razy, czekał na moją odpowiedź, a potem odchodził, nigdy nie naciskając na szczegóły, ale dając mi znać, że ktoś się troszczy. Osobisty alarm pozostał przypięty do moich kluczy i testowałam go co tydzień, aby upewnić się, że bateria działa. Ten przeszywający dźwięk dawał mi pewność siebie, gdy szłam do samochodu na parkingach lub odbierałam pocztę po zmroku. Małe rzeczy, które kiedyś były automatyczne, teraz wymagały planowania, ale przynajmniej miałam narzędzia, by sobie z nimi radzić. Pani Anna wyciągnęła pusty dokument na swoim laptopie podczas naszej następnej sesji i pomogła mi napisać e-mail, którego nie dało się przekręcić ani źle zrozumieć. Spędziłyśmy czterdzieści minut, dopracowując każde słowo, upewniając się, że wszystko opiera się na faktach i bez emocji, których Kinga mogłaby użyć przeciwko mnie. E-mail po prostu stwierdzał, że potrzebuje braku kontaktu w przyszłości, w tym przez osoby trzecie, i że wszelkie próby będą dokumentowane. Pani Anna kazała mi przeczytać go na głos trzy razy, abym czuła się komfortowo z każdym słowem. Zapisała wiele kopii na różnych dyskach i kazała mi wysłać e-mail do siebie jako kopię zapasową, zanim go wyślę. Nadszedł poniedziałkowy wieczór, a ja siedziałam przy kuchennym stole, wpatrując się w adres e-mail Kingi polu odbiorcy. Mój palec zawisł nad przyciskiem wysyłania, a serce waliło tak mocno, że czułam je w gardle. Zmusiłam się do policzenia do trzech, nacisnęłam wyślij, a następnie natychmiast zrobiłam zrzut ekranu potwierdzenia wysłania ze znacznikiem czasu. W ciągu dwóch godzin napisała do mnie wspólna znajoma, mówiąc, że Kinga twierdzi, że ją zniesławiłam i zamierza pozwać mnie o oszczerstwo. Znajoma powiedziała, że Kinga ma zrzuty ekranu dowodów i rozmawia z prawnikami o odszkodowaniu za szkody na jej reputacji. Następnego ranka zadzwoniłam do bezpłatnej kliniki prawnej i wyjaśniłam wszystko wolontariuszce, która wyglądała na może dwadzieścia pięć lat. Przejrzała moją dokumentację i roześmiała się, faktycznie roześmiała, mówiąc, że nie ma podstaw do pozwu za stwierdzanie faktów lub ustanawianie granic. Kiedy wspólna znajoma napisała ponownie z kolejnymi groźbami, prawniczka pomogła mi sformułować odpowiedź, która natychmiast uciszyła sprawę. Pan Marek wezwał mnie do swojego biura później w tym tygodniu z teczką pełną dokumentów dotyczących restrukturyzacji mojego stanowiska. Uzyskał zgodę na przeniesienie mnie do projektów wewnętrznych, gdzie mogłabym pracować w elastycznych godzinach i nie musiałabym wchodzić w interakcję z osobami, które stanęły po stronie Kingi. Nowa rola oznaczała, że mogłam pracować z domu trzy dni w tygodniu i przychodzić wcześnie lub późno pozostałe dwa dni, aby unikać głównego tłumu w biurze. Przeprowadził mnie przez nowe obowiązki, które faktycznie lepiej pasowały do moich umiejętności i upewnił się, że rozumiem, że to nie jest degradacja. Pensja pozostała taka sama, a ja miałam podlegać bezpośrednio jemu, zamiast przechodzić przez lidera zespołu, który robił pasywno-agresywne uwagi. W ten weekend znalazłam się pod budynkiem Kingi, trzymając papierową torbę z złożoną w środku bluzą z Uniwersytetu Warszawskiego. Prałam ją dwa razy, próbując pozbyć się zapachu tamtej nocy, ale wciąż przyprawiała mnie o mdłości, gdy na nią patrzyłam. Portier rozpoznał mnie i zaczął dzwonić do jej mieszkania, ale go powstrzymałam i poprosiłam, żeby zostawił torbę pod jej drzwiami. W środku włożyłam kartkę, na której było napisane tylko „to należy do ciebie”, na zwykłym kawałku papieru, bez podpisu. Odejdzenie od tego budynku, wiedząc, że nigdy nie będę musiała tam wracać, było jak zrzucenie pięćdziesięciokilogramowego ciężaru, który nosiłam. Detektyw Kowalska zadzwoniła następnego dnia, aby poinformować mnie o harmonogramie sprawy i wyjaśniła, że proces rozpocznie się nie wcześniej niż za sześć miesięcy. Powiedziała, że mają teraz trzy inne ofiary, które zidentyfikowały tego samego mężczyznę, a prokurator był pewien wyroku. Dała mi swój bezpośredni numer i powiedziała, żebym dzwoniła natychmiast, jeśli poczuję się niebezpiecznie lub jeśli ktoś związany ze sprawą spróbuje się ze mną skontaktować. Pani detektyw wspomniała również, że z wieloma ofiarami i solidnymi dowodami prawdopodobnie nie dostanie kaucji tym razem, gdyby próbował się odwołać. Czwartek wieczorem koleżanka z księgowości zapytała, czy chce pójść na kolację do nowej tajskiej restauracji w centrum. Spędziłyśmy trzy godziny, rozmawiając o jej katastrofalnych historiach randkowych i tym reality show, które obie oglądałyśmy religijnie. Ani razu nie wspomniała o Kindze, ataku, ani niczym związanym z dramatem w pracy. Po prostu traktowała mnie jak normalną osobę, jedzącą normalną kolację. A kiedy wróciłam do domu, zdałam sobie sprawę, że przez te trzy godziny faktycznie o wszystkim zapomniałam. Przespałam całą noc bez budzenia się, bez koszmarów, bez sprawdzania zamku, po prostu prawdziwy odpoczynek. Minęło osiem tygodni i znalazłam się w swoim mieszkaniu, czując się naprawdę dobrze po raz pierwszy od ataku. Zakaz zbliżania się był solidny, a Kinga nie próbowała niczego od czasu, gdy groźba prawna upadła. Praca ustabilizowała się w rutynę, w której czułam się produktywna i wspierana bez codziennego stresu związanego z nawigacją po biurowej polityce. Z panią Anną ograniczyłyśmy sesję do co dwa tygodnie, ponieważ radziłam sobie lepiej sama. Słyszałam pocztą pantoflową, że Kinga straciła więcej przyjaciół, gdy zobaczyli jej wzorce i podobno sama zaczęła terapię. Moja teczka z dowodami pozostała zarchiwizowana w trzech miejscach, ale rzadko ją otwierałam. Przez większość dni w ogóle o niej nie myślałam, zbyt zajęta odbudowywaniem życia z ludźmi, którzy naprawdę przejmowali się moim bezpieczeństwem. Więc tak, to w zasadzie tyle. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Szczerze mówiąc, czuję się, jakbym rozmawiała z przyjacielem, kiedy to robię. Nic wymyślnego, po prostu my spędzający czas. Wpadnijcie następnym razem, jeśli macie ochotę.